Przepiękne prace powstały na kolejnym już happeningu. Tym razem uczniowie ze szkoły podstawowej nr 7 oraz osoby niepełnosprawne malowały swoje marzenia.
W tym roku malowanie odbyło się na terenie ogrodów przy ulicy Łukasińskiego.
Jest to jedna z części całego projektu Niepełnosprawni Aktywni Kulturalnie, z czego jakby w skład wchodzi gra miejska, happening, który właśnie dzisiaj się odbywa, salon poezji, ale również przegląd teatralno-muzyczny Maskarada, który jest 21 października.
Prace były zachwycające, a czasami zaskakujące.
Pierwszy tutaj po tej stronie przedstawia tęczę i łąkę naszych marzeń. Tutaj z wszystkimi z kolegami wymyśliliśmy sobie to wszystko. I to ma przedstawiać łąkę, deszcz, chmury, wszystko ogólnie.
Druga praca dosyć zaciemniona.
To ma przedstawiać nasz kosmos. Po środku to jest czarna dziura.
Zieleń malował pan Wojtek, niebo malowaliśmy same, drzewa malowaliśmy razem z inną panią, trawę z panią Ewą, krzaki, kwiaty malowałyśmy same.
Malowałam drzewa, kwiaty.
Lubi pani w ogóle malować?
Staramy się integrować. Tutaj mamy jak i osoby pełnosprawne, jak i też osoby z niepełnosprawnością. I staramy się przy okazji właśnie tego typu działań plastycznych, artystycznych integrować osoby zdrowe razem pełnosprawne z osobami z niepełnosprawnością.
Świat powinien być kolorowy, bo my powinniśmy o niego dbać, bo za parę lat tego może nie być.
Ci młodzi ludzie wykazują niezwykły talent plastyczny, a niektórzy już myślą o swojej przyszłości.
Ja ogólnie chciałabym iść na studia malarskie. Bardzo ładnie rysuję i uważam, że mam talent.
I z taką pracą przyjęliby cię na studia, czy nie, jak uważasz?
Myślę, że może by przyjęli.